Dzień dobry. Witam Państwa na kanale Wielka Szachownica.
A moim dzisiejszym gościem na kanale Wielka Szachownica jest Anna Kargul, studentka Uniwersytetu Gdańskiego na kierunku produkcja form audiowizualnych, która obecnie jest w trakcie tworzenia swojego pierwszego filmu. Tytuł będzie brzmiał Na trzy i to jest etiuda studencka w stylu Wesa Andersona z promocją Gdańska, czyli miasta, w którym obecnie mieszka. Cześć Ania.
Cześć, hej.
Aniu, dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać o pewnym zjawisku, które występuje w kinematografii, mianowicie o efekcie Lolity. Jak byś mogła w skrócie wyjaśnić słuchaczom, czym jest właśnie ten efekt i być może w jakim okresie najczęściej może mogliśmy go zauważyć w kinematografii?
Ogólnie posłużę się P W N, jeśli chodzi o wytłumaczenie, czym konkretnie jest nimfetka, bo od tego chyba warto zacząć, skąd się w ogóle to wzięło. Samo, sam efekt Lolity wziął się głównie z książki Nabokowa, z, właśnie z Lolity. I jest w ogóle to bardzo ciekawa książka, bardzo ciężka do przeczytania, bo ja osobiście, kiedy czytałam tą książkę już dwa lata temu, to bardzo długo ją czytałam. Jest to ciężka książka, aczkolwiek jak już się przez nią przebrnie, to myślę, że można być z siebie dumnym i myślę, że to też jest taka książka, do której się wraca. Ale w każdym razie Nabokow tam wskazuje na nimfetki. I to są bardzo młode dziewczyny, bardzo młode kobiety, które mają zbyt wcześnie rozbudzone zainteresowania seksualne, jeśli mogę tak powiedzieć. I właśnie tutaj głównie jak czytałam, to jest to przedział od dziewięciu do czternastu lat, jeśli chodzi o nimfetki. I w popkulturze on się przejawia następująco, czyli że po prostu seksualizowane są młode, dorastające dziewczyny właśnie mniej więcej w tym przedziale wiekowym. I jeśli chodzi o czas, gdzie możemy najczęściej spotkać właśnie ten efekt, czyli te małe dziewczynki, które są seksualizowane, to tak naprawdę nie ma takiego czasu, przynajmniej nie jest on wskazany. On się pojawia w różnych latach, on się przejawia czasami do dzisiaj. Takim jednym z pierwszych filmów, gdzie można go zobaczyć, to jest właśnie film Lolita Stanleya Kubricka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Potem jest ekranizacja kolejna Lolity z dziewięćdziesiątego siódmego, ale jest tam również Leon Zawodowiec z dziewięćdziesiątego czwartego roku, gdzie jest chociażby seksualizowana postać Natalie Portman, która w ogóle bardzo często się wypowiada na temat tej roli, że dostawała listy jako młoda dziewczynka od fanów, gdzie jest pochlebiana jej gra aktorska, a potem jest nawiązanie do różnych czynności seksualnych, co się po prostu no, nie powinno być w takiej sytuacji. I po prostu no, ten efekt się przejawia w wielu, wielu filmach. I może ostatni też taki przykład jest film Gwiazdeczki, który kiedyś był na Netflixie. Była to bodajże produkcja Netflixa, ale w tej chwili nie jestem pewna. I właśnie o to też został posądzony właśnie ten film, że są tam seksualizowane dziewczynki, które no nie powinny być seksualizowane, nie powinno być w ogóle takiego miejsca. Więc w tej chwili trochę Staramy się to neutralizować, jednakże ten film, jednakże to dalej jest. I chociażby właśnie też jest on w anime, gdzie jest tak zwany legali loli, to się tak nazywa, gdzie po prostu dziewczyny też są seksualizowane, ale one już są legalne i one po prostu mają być, żeby, yy, że tak powiem, kusić oko widzów i po prostu no, ten efekt ciągle występuje w mniejszy, większy sposób i no, on się przejawia w różnych filmach, w, właśnie w serialach, gdzie my po prostu z większością też nie, nie widzimy tego, no chyba że to zostanie dokładnie nam pokazane. Także ja bym tutaj nie wskazała konkretnego czasu. Jednakże on jest on i on istnieje i myślę, że warto zdawać sobie po prostu z tego, z tego sprawę.
A czy mogłabyś mi powiedzieć, czy były jakieś między innymi organizacje albo w jakichś państwach większe protesty związane z tym, żeby jednak nie pokazywać tego elementu seksualizacji dzieci w filmach? Czy to się pojawiało na jakąś większą skalę?
Wiesz co, na pewno bardzo dużo, wiesz co, czy jakieś organizacje tego nie wiem. Nie, nie interesowałam się, czy są jakieś konkretne organizacje, które próbują to powstrzymać. Myślę, że na pewno będą to jakieś organizacje feministyczne i myślę, że one na pewno gdzieś są, ale nie potrafię dokładnie też wskazać. I jeżeli chodzi o powstrzymanie, no to myślę, że ludzie się po prostu, jak już zauważą, że faktycznie te dziewczynki są seksualizowane, to wtedy po prostu pojawiają się większe, może nie, że protesty, ale bardziej właśnie pojawiają się zagrożenia na przykład sądowe, żeby po prostu ten film na przykład zniknął z konkretnej platformy, że po prostu inne dziewczynki nie powinny mieć do tego dostępu i po prostu no, nie powinno być to w takich wolnych mediach, gdzie każdy ma do tego dostęp i po prostu bardziej walczą o ściągnięcie tego i oczywiście jakby też same firmy, kiedy nadchodzi coś takiego, że na przykład chcą nagrać film konkretnie, gdzie są seksualizowane dziewczynki, to bardzo dużo firm się na to nie zgadza, więc bardziej działają to zanim to powstanie, niż już to powstało. Jeśli już to powstało, to już bardziej są procesy i walka o to, żeby po prostu nie było to właśnie do użytku takiego bardziej ogólnego.
Czy takie filmy, o których właśnie rozmawiamy, w przeszłości były również nagradzane między innymi Oscarami, czyli nagrodą uważaną za taką najważniejszą w świecie filmu?
Nie wiem, czy Lolita Kubricka nie była nagrodzona, wydaje mi się, że nie. Także, także raczej nie. Nie wydaje mi się, może Leon Zawodowiec też był nagrodzony, jednakże raczej, raczej nie przypominam sobie tej sytuacji. Wydaje mi się, że nie.
A tak już zacząłem wątek Oscarów. No, mieliśmy niedawno ogłoszenie właśnie nagród dla, w najważniejszych kategoriach. Najważniejsze to była już bodajże dziewięćdziesiąta szósta edycja Oscarów. Czy mogłabyś mi przedstawić, no bo trochę, trochę, trochę o tym czytałem, ale chciałbym się dowiedzieć, czy sama zauważyłeś jakieś wątki polityczne, społeczne, kontrowersyjne podczas tej gali? Czy coś się jakby takiego dosyć interesującego wydarzyło?
Na pewno największą kontrowersję wzbudziła wzbudził film Barbie, bo tutaj bardzo duże kontrowersje wzbudziło to, że film, który był nominowany do najlepszego filmu, nie została nominowana reżyserka filmu, czyli Greta Gerwig, i nie została nominowana Margot Robbie dla najlepszej aktorki głównoplanowej, znaczy przepraszam, za najlepszą postać pierwszoplanową. Także jakby tutaj największe kontrowersje zostały wzbudzone, szczególnie w internecie. Czy się z tym zgadzam, czy nie? Moim zdaniem jakby sama komisja, która tworzyła nominację, zro- jakby zrobiła dobrze, bo ja nie uważam tego filmu za wybitny artystycznie. Ten film zupełnie innymi kategoriami jest dobry, ale z pewnością nie jest to reżyseria i z pewnością nie jest to Margot Robbie i gra aktorska. Jednakże no, sam film jest bardzo w porządku i on się charakteryzuje po prostu innymi rzeczami, ale właśnie to wzbudziło bardzo dużo kontrowersji, szczególnie wśród kobiet, bo jest to film o matriarchacie, patriarchacie, o feminizmie i tutaj po prostu wzbudził to kontrowersje dosyć spore. No więc, więc tak. I jeżeli chodzi o właśnie podczas rozdania Oscarów, to też y, bardzo duże kontrowersje wzbudziła sukienka Margot Robbie, która podobno nawiązuje do y, Revenge Dress księżnej Diany i też właśnie do tego, że poniekąd Margot Robbie też zrywa z tą postacią Barbie. Także to też wzbudziło dużo kontrowersji i tutaj jest bardzo dużo interpretacji na temat właśnie ubioru Margot, że ona uważa, że powinna być nominowana za tą rolę. No ale tak jak mówię, tutaj też film to jest sztuka, więc tutaj bardzo te opinie są subiektywne. Moim zdaniem jakby Akademia zrobiła wszystko, co w swojej mocy i też uważam, że w tym roku była bardzo duża kontrowersja, szczególnie właśnie Biedne Istoty wzbudziły też taką feministyczną właśnie jakby, może nie, że kontrowersję, ale po prostu zrobiła taką konkurencję Barbie, bo uważam, że Biedne Istoty są o wiele bardziej artystycznym filmem niż Barbie i jest też ten przekaz feministyczny moim zdaniem jest lepszy niż w przypadku właśnie filmu Grety Gerwig. Także tutaj uważam, że po prostu Barbie ma bardzo dużą konkurencję i też uważam, że Greta Gerwig i Margot Robbie zostały słusznie nienominowane, ale tutaj właśnie bardzo dużo feministek się odezwało, że powinny być nagrodzone, powinny być nominowane, no ale to już bardzo, jakby to powiedzieć, no ja się po prostu z tym nie zgadzam osobiście, ale wiem, że zrobiło to sporą kontrowersję, no i tyle mam do powiedzenia, jeśli chodzi o to. To była chyba taka największa drama, największa kontrowersja tegorocznych Oscarów. No więc, więc tak, więc w sumie to mogę powiedzieć na ten temat.
Rozumiem, no przedstawiałaś bardzo rozległy punkt widzenia. Teraz chciałbym ci zadać już ostatnie pytanie, mianowicie co ostatnio ciekawego obejrzałaś, może też przeczytałaś, właśnie związanego tutaj z tematami takimi bardziej prospołecznymi, może też trochę politycznymi. Co byś na przykład ciekawego poleciła w kinematografii?
Wiesz co, wróciłam akurat z, ze strefy interesów, dosłownie. Z jakąś godzinę temu byłam w kinie. I jeżeli chodzi o takie, czy to jest temat społeczny, czy to jest temat aktualny, no to jest temat Holokaustu, ale po prostu każdemu będę polecała chyba ten film, bo jest on bardzo ciekawym filmem pod względem właśnie artystycznym i też jest polską koprodukcją, gdzie właśnie koprodukowała go, produkowała go właśnie Ewa Puszczyńska między innymi. I jest to bardzo ciekawy film, trochę z innej perspektywy niż zazwyczaj oglądamy filmy o Holokauście, także będę każdemu polecała ten film, żeby po prostu zobaczyć, przekonać się, czy to jest z pewnością kino dla niego. Widziałam też ludzi, którzy bardzo mocno przeżywali ten film, szczególnie ludzi starszych, którzy potrafili wyjść z sali, bo na przykład coś było, coś już po prostu im w głowie nie dali po prostu rady sobie poradzić z tym filmem. Oczywiście później wracali do sali, ale jednak wzbudził bardzo dużo emocji. We mnie akurat może nie aż tak dużo, ale punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Także będę każdemu na pewno polecała ten film. Jest to również film, który dostał dwa Oscary, także warto, myślę, że na pewno warto obejrzeć. Z kolei jeśli chodzi o takie bardziej aktualne i też bardziej oscarowe, to ostatnio widziałam chociażby właśnie Biedne Istoty, o której wspominałam, z Emmą Stone. Jest to bardzo dobry film, jest to ciekawy film, ciekawy artystycznie, moim zdaniem nawiązuje do niemieckiego ekspresjonizmu. I też właśnie kupiłam przez to, przez ten film kupiłam też książkę, która leży w tej chwili u mnie na półce i czeka, aż skończę książkę, którą aktualnie czytam. Także to też na pewno będę każdemu polecała. I z kolei jeśli chodzi o aktualne jeszcze problemy, to widziałam, a takie mniej w sumie też znany tytuł, to jest Dream Scenario i to jest film od A dwadzieścia cztery. Jest to bardzo ciekawy film i to jest film o człowieku, który, który każdemu się śnił. Jest to totalnie szary człowiek, jest to wykładowca na uczelni i po prostu w pewnym momencie każdemu zaczyna się śnić i staje się sławny. A on po części z tą sławą nie umie sobie poradzić i myślę, że to są też takie, ten film pokazuje, jakby to powiedzieć, konsekwencje bycia sławnym, tego, że po prostu ruchy, czyny w internecie, które dla nas wydają się po części dobre i mamy dobre zamiary, to po prostu odbierany jest, odbierane one są w zły sposób. To jest też bardzo ciekawy film, więc to też bardzo polecam. Widziałam go na festiwalu w tym roku, przepraszam, w dwa tysiące dwudziestym trzecim w listopadzie. Bardzo mi się ten film podobał, także to też jest taki tytuł, który mi przychodzi w tej chwili na myśl. Także to chyba tyle z tych bardziej aktualnych też filmów oczywiście. No, także w sumie tak.
A jeśli chodzi o twój film, to o czym on w ogóle będzie? Co on będzie opowiadał?
Jest to film o morsowaniu. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, morsowanie jest w tle, ale mój film opowiada przede wszystkim o przyjaźni między, tak, międzypokoleniowej, też o przyjaźni ludzi, którzy no, czysto teoretycznie w normalnym świecie raczej by się nie, nie spotkali, bo to są osoby z dwóch różnych światów, ale łączy ich takie dążenie do celu. Też jest, y, głównym bohaterem jest w ogóle chłopak, który chce zdawać na S P, który jest fotografem aspirującym i po prostu ma bardzo duże marzenia, ale nie poradzi sobie, ale nie potrafi sobie po prostu poradzić z wymogami, nie umie sobie poradzić z takim wyjściem spoza swojej strefy komfortu i właśnie w tym mu pomaga nasz drugi bohater, czyli Marek, który namawia go do morsowania i właśnie przebicia tych swoich barier, jeżeli chodzi o A jeżeli chodzi o fotografię. Także to jest bardzo ciekawy film, taki na wesoło, ponieważ te postacie są totalnie inne i one się czasami śmiesznie zachowują. Także jest to taki króciutki film na wesoło, do obejrzenia dla każdego i myślę, że fajnie nam wyjdzie. Także jeśli macie ochotę wesprzeć nasz film, to zachęcam do, do wpłacenia jakiejś takiej symbolicznej kwoty, ale generalnie myślę, że jest okej. Właśnie mamy za już za niecały miesiąc zdjęcia, także jestem bardzo podekscytowana tym faktem. I tak, i po prostu działamy. Także liczę na to, że nam się wszystko uda tak, jak mamy w planach.
Tak, jeśli jesteście zainteresowani, to w opisie dam link albo opis dotyczący właśnie tej produkcji, którą możecie wesprzeć w serwisie Patronite. Film nazywa się Na trzy i to jest etiuda organizowana przez właśnie studentów Uniwersytetu Gdańskiego. Moim dzisiejszym gościem była Anna Kargul, studentka Uniwersytetu Gdańskiego na kierunku produkcja form audiowizualnych, która przedstawiła nam trochę informacji dotyczących seksualizacji w przemyśle filmowym, ale także kontrowersji związanych z tegoroczną galą Oscarów. Dzięki, Aniu, za rozmowę.
Dzięki, Bartek.
To już wszystko na dziś. Zapraszamy do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, do których linki znajdą Państwo w opisie odcinka. Zapraszamy również do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.